Dzień dobry Państwu. Serdecznie zapraszam na wystawę jednego portretu. Jest to portret pana Jacka Surówki, funkcjonariusza BOR, który zginął w katastrofie pod Smoleńskiem. Jest to drugi z serii portretów. Pierwszym portretem był portret kapelana pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, a portret pana Jacka razem z wierszem jemu poświęconym, który Państwo teraz właśnie widzą, którego jestem autorką, jest drugim z kolei portretem. Tą mini wystawę można obejrzeć na ulicy Jagiellońskiej 71 w Legionowie w pokoju numer 204. Serdecznie wszystkich chętnych zapraszamy.